Pi Network traci 44% po wykluczeniu z giełdy Binance. Inwestorzy wycofują środki, a zaufanie maleje. Izrael zamyka giełdę Bitin i nakłada na nią surowe kary. Reżyser Karl Rinsch zainwestował miliony od Netflixa w Dogecoina, zarobił, ale został aresztowany. Chiny obawiają się dominacji dolara w stablecoinach i CNY gotowe na rywalizację. Szef do spraw krypto w BlackRock. Recesja to szansa dla Bitcoina. Zanim zaczniemy, witajcie na kanale Krypto Wiadomości, czyli miejscu, gdzie przedstawiamy Wam najświeższe informacje z rynku kryptowalut. Pamiętajcie proszę, żeby zostawić suba, wbić dzwonek i dać łapkę w górę, gdyż to pomaga nam rosnąć i dostarczać Wam więcej materiału. Zachęcam również do dyskusji w komentarzach na temat wydarzeń, które zaraz Państwu przedstawimy. A teraz zapraszam do zapoznania się z najciekawszymi nowinkami z tej jakże fascynującej dziedziny, jaką jest świat kryptowalut. Pi Network traci 44% po wykluczeniu z giełdy Binance. Inwestorzy wycofują środki, a zaufanie maleje. Pi Network przeżywa prawdziwy kryzys. W ciągu zaledwie 10 dni cena tokena spadła o 44%, a wszystko przez decyzję Binance, które wykluczyło Pi Network z notowań. Ta decyzja mocno wstrząsnęła rynkiem, prowadząc do fali odpływów inwestorów i spadku zaufania do projektu. Wskaźnik przepływu pieniędzy Chaikina CMF, który mierzy siłę przepływów kapitałowych, osiągnął najniższy poziom w historii Pi Network. To oznacza, że odpływy z projektu są rekordowe, a wielu inwestorów traci wiarę w przyszłość tokena. W efekcie po decyzji Binance inwestorzy zaczęli masowo wycofywać swoje środki, co tylko pogłębiło spadek ceny. Obecnie Pi Network stawia czoła kluczowym poziomom wsparcia 0,92 USD i 0,76. Jeśli cena spadnie poniżej tych granic, dalszy spadek może być nieunikniony. Jednakże jeśli tokenowi uda się odzyskać wartość 1,19 USD, może to otworzyć drogę do odbicia i wzrostu w kierunku 1,43, dając nadzieję na odzyskanie części utraconych zysków. Choć wskaźnik RSI, który mierzy siłę trendów, pokazuje lekką poprawę i możliwe osłabienie presji sprzedażowej, Pi Network nadal zmaga się z trudnymi warunkami rynkowymi. Inwestorzy muszą teraz szczególnie uważnie obserwować, jak zachowa się cena w najbliższych dniach. To może zadecydować, czy projekt ma szansę na odbicie, czy też dalsze spadki staną się nieuniknione.
Izrael zamyka giełdę Bitin i nakłada na nią surowe kary. Izraelski regulator rynku finansowego podjął zdecydowane działania wobec giełdy kryptowalut Bitin, nakazując jej natychmiastowe zamknięcie. Platforma działa bez wymaganego zezwolenia, a jej operator został ukarany grzywną w wysokości 1,7 miliona szekli, to około 460 tysięcy dolarów. Bitin oferowała handel popularnymi kryptowalutami, jednak nie spełniała wymogów prawnych, co doprowadziło do decyzji Izraelskiego Urzędu do Spraw Rynków Kapitałowych, Ubezpieczeń i Oszczędności CMISA. Zgodnie z izraelskim prawem giełdy kryptowalut muszą posiadać licencję CMISA, a Bitin pomimo wcześniejszego złożenia wniosku o jej uzyskanie otrzymała odmowę w 2022 roku z powodu problemów prawnych związanych z operatorem platformy. Ta decyzja jest częścią szerokiej strategii izraelskich władz, które od lat dążą do zwiększenia nadzoru nad rynkiem kryptowalut i eliminowania nieuczciwych praktyk, które mogą zagrażać inwestorom. Izrael konsekwentnie realizuje politykę ochrony uczestników rynku finansowego, wprowadzając surowe regulacje dotyczące m.in. marketingu i dystrybucji instrumentów pochodnych, co ma na celu zapewnienie większej przejrzystości i bezpieczeństwa na dynamicznie rozwijającym się rynku kryptowalut. Reżyser Karl Rinsch zainwestował miliony od Netflixa w Dogecoina. Zarobił, ale został aresztowany. Karl Rinsch, reżyser znany z filmu 47 Roninów, otrzymał od Netflixa miliony dolarów na produkcję serialu science fiction White Horse. Zamiast realizować projekt, postanowił zainwestować fundusze w kryptowalutę Dogecoin. Jego inwestycja przyniosła 600% zysku, a Rinsch zarobił 27 milionów dolarów z 4 milionów. Jednak zamiast przeznaczyć środki na produkcję serialu, zainwestował je w luksusowe dobra, takie jak Rolls-Royce'y, Ferrari, zegarki i meble oraz na spłatę długów. Jego działania wzbudziły podejrzenia prokuratury, a w listopadzie 2023 roku sąd nakazał zwrot 11 milionów dolarów. W marcu tego roku Rinsch został aresztowany w West Hollywood. Usłyszał zarzuty oszustwa, prania pieniędzy i wykorzystywania środków pochodzących z przestępstwa. Grozi mu wieloletnie więzienie, a jego majątek może zostać przejęty przez rząd. Zaskakującą ironią tej sytuacji jest to, że Netflix, który ma doświadczenie z tematyką kryptowalut, stał się częścią tej rzeczywistej historii oszustwa, które mogłoby posłużyć jako inspiracja do kolejnego filmu. Chiny obawiają się dominacji dolara w stablecoinach. ECNY gotowe na rywalizację. Kapitalizacja rynku stablecoinów wzrosła do 240 miliardów USD z dominacją Tether i USD Coin, które kontrolują 83% rynku. Ich wzrost budzi obawy Chin, które obawiają się, że wzmocnienie roli dolara w handlu międzynarodowym może podważyć ich suwerenność finansową. Chiny, które już dążą do ograniczenia wpływów dolara, rozwijają cyfrową walutę juana ECNY. Zgodnie z danymi transakcje w ECNY osiągnęły wartość 1 biliona dolarów do połowy 2024 roku, a ich globalna ekspansja nabiera tempa. Dodatkowo chińska waluta cyfrowa jest coraz bardziej integrowana z płatnościami transgranicznymi, co może stanowić konkurencję dla USD związanych z stablecoinami w przyszłości. Eksperci wskazują, że jeśli stabilność e-CNY wzrośnie, Chiny będą w stanie skuteczniej przeciwdziałać dominacji dolara, a jego rosnąca rola w globalnych płatnościach może zagrozić ich geopolitycznym interesom. Jednak aby osiągnąć sukces, Chiny muszą pokonać wyzwania związane z przepływem kapitału i przejrzystością systemu finansowego. Szef do spraw krypto w BlackRock: recesja to szansa dla Bitcoina. Recesja może być szansą dla Bitcoina, twierdzi Robbie Mitchnick, szef do spraw aktywów cyfrowych w BlackRock. Zgodnie z jego prognozami spowolnienie gospodarcze sprzyja inwestycjom w cyfrowe aktywa, a Bitcoin ma potencjał, by stać się bezpieczną przystanią w czasach kryzysów. Kluczowym czynnikiem w 2025 roku będzie adopcja instytucjonalna oraz rosnące zainteresowanie doradców majątkowych kryptowalutami. Mitchnick zauważył, że obecna konsolidacja rynku bitcoina na poziomie 88 tysięcy USD wskazuje na oczekiwanie inwestorów na nowy katalizator wzrostu. Mimo odpływów z funduszy ETF na bitcoinie, kluczowi inwestorzy utrzymują swoje pozycje, co wskazuje na długoterminowy potencjał kryptowaluty. Mitchnick podkreślił, że kryzysy gospodarcze często prowadzą do wzrostu wydatków publicznych i obniżenia stóp procentowych, co sprzyja aktywom deflacyjnym takim jak bitcoin. W jego ocenie recesja może wzmocnić rolę bitcoina jako zabezpieczenia przed inflacją i niepokojami społecznymi. Z kolei propozycje strategicznej rezerwy bitcoina mogą zasygnalizować rosnące uznanie kryptowaluty na szczeblu państwowym. Pomimo obecnych korekt cenowych, długoterminowi inwestorzy traktują spadki jako okazję do zakupów. Czy 2025 rok będzie przełomowy dla bitcoina? Czas pokaże, ale recesja może stanowić katalizator dalszego wzrostu tej kryptowaluty. To już wszystko na dzisiaj. Jeżeli podobał Ci się ten odcinek, zostaw łapkę w górę, subskrybuj i kliknij dzwonek, ponieważ jak wspominałem na początku, bardzo nam to pomaga w rozwijaniu się regularności oraz polepszaniu jakości treści, które Wam dostarczamy. Zachęcam do dyskusji w komentarzach na wyżej przedstawione tematy. Który news był najmocniejszy? Co jeszcze chcielibyście zobaczyć na kanale? Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Ostrzeżenie o ryzyku. Żadna z analiz ani informacji zawarta w tym filmie czy kanale nie jest rekomendacją inwestycyjną w rozumieniu przepisów rozporządzenia ministra finansów z dnia 19 października 2005 roku w sprawie informacji stanowiących rekomendacje dotyczące instrumentów finansowych lub ich emitentów. Dziennik Ustaw z 2005 roku nr 206 pozycja 1715.
Wszystkie informacje są prywatną sugestią właścicieli kanału, którzy nie ponoszą odpowiedzialności za działania widzów na rynku kryptowalut, podjęte na podstawie informacji zawartych na nim oraz poniesione przez to zyski bądź straty. Każdą informację należy poddać własnej analizie i w oparciu o nią podjąć stosowną decyzję. Nie polecam kopiować moich zagrań ani analiz. Kanał oraz zawarte na nim informacje, analizy czy relacje wyłącznie mają charakter rozrywkowy. Pamiętaj, że inwestowanie na rynku kryptowalut niesie ze sobą ryzyko utraty części lub całości środków. Wchodząc w ten rynek, podejmujesz własną świadomą decyzję i akceptujesz to.